Kocham cię całym sercem. Misia gra na perkusji. Popatrz na mnie, woła. Bum, bum, bum. Łup, brzdęk. Super, śmieje się mama. Jaki wesoły rytm. Misia bębni dalej, coraz szybciej i coraz głośniej, aż wreszcie trzask. Ulubiony kwiatek mamy cały się połamał. O nie, misia smuci się, patrząc na pobojowisko. Mamusia strasznie się rozłości. Przepraszam, mamusiu, misia pociąga noskiem. Ojej, skarbie, nie przejmuj się. Mama serdecznie się uśmiecha. Ale to był twój ulubiony kwiatek, szlocha mały miś. A teraz będziesz smutna i zła. Już mnie nie będziesz kochała. Mama obejmuje misię. Zawsze będę cię kochała, mówi. Połóż łapkę na moim sercu, to poczujesz rytm mojej miłości. On nigdy nie przestanie grać. Misia robi tak, jak mówi mama. Bum, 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 bum. Taki sam rytm gra w twoim sercu, szepce mama. Czujesz go? Tak, zupełnie jak perkusja, chichocze misia. Pamiętaj o tym. Mama całuje misię. Nawet gdy będziesz daleko stąd, moja miłość zawsze zostanie przy tobie. Mama ma rację. Następnego dnia jej miłość towarzyszy misi w przedszkolu. Wygram, woła misia, ścigając się z przyjaciółmi do mety. Ale gdy borcuk wyprzedza ją z radosnym jej, łapki misi nie nadążają. Tak się zasapała, że coś ją boli w brzuszku, aż wreszcie łup. Misia przewraca się na ziemię. Ja chcę do mamy, zaczyna płakać. Nagle przypomina sobie, co mówiła jej mama. Kładzie łapkę na swoim serduszku i bum, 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 bum. Miłość mamusi jest cały czas w sercu misi. Misia ociera łzy i się uśmiecha. Jestem dumna z twojej wytrwałości, mówi nauczycielka. A teraz coś zjedzmy. Zaraz przyjdzie po ciebie mama. Później w ogrodzie misia nie może się doczekać, aż wypróbuje nowy latawiec. Hurra! Woła, biegnąc z wiatrem, ale silny powiew wyrywa jej z łapki sznurek. Wracaj! Krzyczy, gdy latawiec odfruwa.
Zgubiłam latawiec, myśli zasmucona misia. Kładzie sobie łapkę na sercu, by poczuć miłość mamy. Znajdę go, postanawia i rusza w głąb ogrodu na poszukiwania. Na końcu ogrodu z drzewa zwisa ogon latawca. Mój latawiec, woła roześmiana misia. Podbiega po niego, ale się potyka, plask i wpada prosto w kałużę. Misia strzepuje błoto z futerka. Kałuże mnie nie powstrzymają, mówi i zaczyna się wspinać na drzewo. Wdrapuje się coraz wyżej i wyżej. Uda mi się, szepce, czując, jak szybko bije jej serduszko. Przytrzymuje się mocno i wyciąga łapkę najdalej jak może. Mam go! Misia nie może się doczekać, by opowiedzieć o tym mamie, więc pędzi do domu. Weszłam na drzewo i sama ściągnęłam latawiec, śpiewa i tańczy wesoło. I wszędzie zostawia ślady zabłoconych łapek. Oj, misiu, ale nabrudziłaś, woła mama. Wyjdź na zewnątrz, proszę. Misia łapie się za głowę. Wszystko poszło nie tak, płacze. Połamałam twój kwiatek, przegrałam wyścig, a teraz narobiłam bałaganu i cię rozłościłam. Mama przytula misię. Skarbie, ale wydarzyły się też dobre rzeczy. Na przykład twoja gra na perkusji i uratowanie latawca, mówi cicho. A nawet gdy się gniewam, to dalej kocham cię całym sercem. Słyszysz, jak bije? Tak, misia słyszy. Bum, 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 bum. Mam dla ciebie niespodziankę. Mama uśmiecha się szeroko. Gotowa? Otwiera piekarnik, a tam... O nie, wzdycha z żalem. Zrobiłam ci pyszne ciasto, ale niestety się przypaliło. Misia bierze mamę za rękę i wychodzi z nią do ogrodu. Nawet gdy coś ci nie wychodzi, to i tak cię kocham, mówi. Przyłóż łapkę do mojego serca, to się przekonasz. Ojej, na twarzy mamy pojawia się uśmiech. Jest pełne miłości, zupełnie jak moje.